Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów, przewodniczącego Stowarzyszenia Polskich Kombatantów w Pruszkowie, pana Tadeusza Rutkowskiego oraz prezydenta miasta Pruszkowa, pana Pawła Makucha, który objął patronat honorowy nad uroczystościami, gorąco witam na obchodach rocznicowych podstępnego aresztowania 16 przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Witam przy pomniku 16, w miejscu upamiętniającym to wydarzenie. Gorąco witam posła na Sejm RP, pana Zdzisława Siepierę. Witam ministra klimatu i środowiska, pana Ireneusza Zyska. Wicewojewodę mazowieckiego, pana Sylwestra Dąbrowskiego. Witam starostę powiatu pruszkowskiego, pana Krzysztofa Rymuzę wraz z wiceprzewodniczącym Rady Powiatu, panem Arturem Świercz. Witam wiceprzewodniczącego Rady Miasta Pruszkowa, pana Piotra Bąka i radnych. Przedstawicieli Stowarzyszenia Polskich Kombatantów w Pruszkowie na czele z panem Tadeuszem Rutkowskim. Dyrektora Muzeum Dulag 121 w Pruszkowie, panią Małgorzatę Bojanowską. Witam dowódcę drużyn polskich strzeleckich, pana Jana Gustawa Grudniewskiego. Przewodniczącego Polskiego Stronnictwa Pracy, potomka rodu Habsburgów, pana Andrzeja Jakubiec. Prezesa Stowarzyszenia Nasza Polska, pana Daniela Kwiecińskiego. Prezesa Pruszkowskiego Stowarzyszenia Patriotycznego, pana Piotra Zaparta wraz z zarządem. Witamy poczty sztandarowe, harcerzy, przedstawiciele formacji mundurowych. Witam wszystkich zgromadzonych na tej uroczystości mieszkańców Pruszkowa i wszystkich przybyłych gości. Bardzo proszę o wystąpienie prezydenta miasta Pruszkowa, pana Pawła Makucha.
Szanowni goście, moi drodzy, z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że w ten niedzielny poranek jesteście tutaj, że jesteśmy w tym szczególnym miejscu na mapie naszego miasta, województwa, ale i Polski. Moi drodzy, 77 lat temu tu w Pruszkowie przy ulicy Pęcickiej doszło do wydarzenia, które Ma swoje skutki także do tej pory. I chyba właśnie dzisiaj, w obliczu agresji Rosji na naszego sąsiada, te wydarzenia mają zupełnie inny wymiar. Ja chciałbym, żebyśmy wszyscy sobie wyobrazili, co czuli tamci bohaterowie tamtych dni, tych 16 przywódców, którzy przyjechali tutaj i ja jestem tylko w stanie przypuszczać, że znając historię, znając postępowanie wtedy Związku Radzieckiego, oni sobie zdawali sprawę z tego, co ich czeka. Natomiast poczucie obowiązku, patriotyzm i to, kim byli i jak zostali wychowani, sprawili, że bez najmniejszego zawahania stawili się tutaj i ponieśli tego konsekwencje. I chciałbym, żebyśmy my wszyscy, ale przede wszystkim młode pokolenia, dzieci, które wychowujemy, wychowywane były w takim duchu, żeby taka postawa była rzeczą normalną. Moi drodzy, cześć i chwała bohaterom.
Bardzo proszę księdza Krzysztofa Gołębiewskiego o modlitwę.
Moi drodzy, pamięci tych, którzy zostali zdradzeni, pamięci tych, którzy zostali aresztowani, pamięci tych, którzy zostali wywiezieni do Moskwy i w pokazowym, niby sądowym procesie skazani i zamordowani. Pamięci tych, którzy jako żołnierze Armii Krajowej ponieśli najwyższą ofiarę za to, że dzisiaj, tu i teraz, na tym trotuarze możemy stanąć, oddać im cześć, chwałę, pamięć w państwie wolnym i suwerennym. Ale najwyższa instancja niechaj będzie miłosierna dla nich wszystkich, bo tak jak każdy z nas popełniali swoje błędy, swoje grzechy, dlatego też w dzisiejszym momencie, teraz poprośmy dobrego i miłosiernego Boga, aby odpuścił im grzechy, które popełnili z ludzkiej słabości i aby za te wszystkie czyny chwalebne dostąpili radości zbawienia. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Panie i panowie, na wniosek przewodniczącego Stowarzyszenia Polskich Kombatantów pana Tadeusza Rutkowskiego, kapituła medalu 250-lecia powołania do życia Orderu Świętego Stanisława Biskupa Męczennika przez ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego postanowiła nagrodzić tym medalem pana Krzysztofa Rymuzę, starostę powiatu pruszkowskiego. Medalem Inka, który upamiętnia Inkę Danutę Siedzikównę, osobę niezłomną, całkowicie oddaną w walce o niepodległość ojczyzny, pana Pawła Makucha, prezydenta miasta Pruszkowa. Bardzo proszę o wystąpienie. Oznaczenia wręczy pan Tadeusz Rutkowski z upoważnienia Wielki Mistrz Konferencji Orderu Świętego Stanisława Stefan Kukowski wraz z posłem na Sejm RP panem Zdzisławem Sipierą. Obecnie delegacje w kolejności zgłoszeń będziemy składać wiązanki kwiatów przy pomniku 16 przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Bardzo proszę posła na Sejm RP, pana Zdzisława Sipierę.
Wieniec od premiera RP, wicewojewoda mazowiecki pan Sylwester Dąbrowski. Przedstawiciele Stowarzyszenia Polskich Kombatantów w Pruszkowie na czele z przewodniczącym panem Tadeuszem Rutkowskim. Prezydent miasta Pruszkowa, pan Paweł Makuch. Wraz z zastępcą panem Konradem Sipierą. Starosta powiatu pruszkowskiego, pan Krzysztof Rymuza. Z wiceprzewodniczącym Rady Powiatu, panem Arturem Świerz. Światowa Federacja Polskich Kombatantów. Prezes Stronnictwa Pracy, profesor Zbigniew Wrzesiński.
Proszę.
Z osobami towarzyszącymi. Dyrektor Muzeum Dulag 121 w Pruszkowie, pani Małgorzata Bojanowska. Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Pruszkowie, pan Lesław Paweł.
Przepraszam, jeszcze pani dyrektor. Dowódca polskich drużyn strzeleckich, pan Jan Gustaw Grudniewski. Stowarzyszenie Barakuda, Polanica Zdrój, wieniec składa prezes Stefan Fryziewicz. Prezes Stowarzyszenia Nasza Polska, pan Daniel Kwieciński. Prezes Pruszkowskiego Stowarzyszenia Patriotycznego, pan Piotr Zapart wraz z zarządem. Prezes Stowarzyszenia Dzieci w Polsce, pan Kaczmarek. Bardzo proszę. Z osobami towarzyszącymi. Dzieci wojny w Pruszkowie. Przedstawiciel Gruzji. Bardzo proszę. Hufiec Pruszków. Bardzo proszę Państwa o minutę ciszy.
Dziękuję. Zapraszamy wszystkich zgromadzonych na dalsze uroczystości. O godzinie 12 w kościele świętego Kazimierza w Pruszkowie odprawiona będzie msza święta w intencji 16 przedstawicieli Polskiego Państwa Podziemnego, naszej ojczyzny, ustania wojny w Ukrainie, pokoju na świecie. Serdecznie Państwa zapraszamy. Dziękuję.